No to dobra. Sobie lepszymy sobie teraz oborę z pierwszego poziomu na drugi. I są składniki potrzebne, wiadomo, dla początkujących, ale wszystko mam. Dajemy wszystko. Się umieść. Mamy to. Tyk. Dam sobie tylko jeszcze screenshota. No i analizuję. Oczywiście dwa razy więcej będzie tempa i pojemności mięsa. No i kanidło. Pyk. Mamy to. Teraz co trzeba mieć na ulepszenie? Poziom trzeci. No, radę zrobić, tylko śrubki. Śrubki byłby problem. Śrubki. Też to bym miał. No, tylko śrubki byłby problem, ale przynajmniej mamy opłonę na drugi poziom.